Konstytucji Rzeczpospolitej jest własność prywatna. Nie działacie z poszanowaniem Konstytucji Rzeczpospolitej. Łamiecie ją nagminnie.
Witam Państwa bardzo serdecznie w nowym cyklu programowym telewizji Azeo. Cykl programowy pod tytułem Rozmowy bez scenariusza. Ja nazywam się Marek Jastrzębski, natomiast moimi gośćmi są pan radny Andrzej Sitnik.
Witam Państwa.
I pan Jarosław Sawicki.
Dzień dobry.
Jak mieliście Państwo okazję zapoznać się na wstępie naszego programu, widzieliście sytuację, która budzi wielkie zdziwienie i zastanowienie, gdzie to mogło być, co było powodem takiego zachowania. Otóż, zaspokajając Państwa ciekawość, miało to miejsce na sesji Rady Miasta w marcu, a rzecz dotyczyła planu zagospodarowania przestrzennego oraz pewnych niejasności co do tego planu dotyczącego ulicy Żytniej i okolic ulicy Żytniej. Jeżeli chodzi o szczegóły, poproszę tutaj pana Andrzeja Sitnika, aby nakreślił nam, co było powodem takiego zachowania mieszkańca. Bardzo proszę, panie Andrzeju.
Panie redaktorze, szanowni mieszkańcy, kilka dni przed sesją zgłosiło się do mnie dwóch mieszkańców i stwierdzili, że kwestie dla nich bardzo istotne, które były poruszane na komisji, a dotyczące właśnie zmiany planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Żytniej, nie zostały do końca ich zdaniem wyjaśnione, a mieliśmy głosować za przyjęciem projektu uchwały dotyczących tych zmian. Dlatego wnioskowałem, aby wycofać ten punkt z porządku obrad, wrócić do prac merytorycznej komisji, aby do końca wyjaśnić wątpliwości mieszkańców dotyczących planowanych zmian przestrzennych w rejonie ulicy Żytniej. Wywiązała się dyskusja, w której, jak widzieliśmy, zainteresowany bardzo impulsywnie zareagował, ale z drugiej strony, z tego co się dowiedziałem, sprawy te u tego mieszkańca, dotyczy to pana Marka Grejbusa, toczą się od 20 lat i nie zostały rozstrzygnięte.
No tak, to teraz nie dziwię się, skąd takie nerwy, skąd te emocje. Drodzy Państwo, zapoznajmy się z dalszą częścią obrad sesji Rady Miasta, gdzie te sprawy będą poruszane. Bardzo proszę o materiał filmowy.
Jest możliwe, panie naczelnik, abyśmy jeszcze zasięgnęli opinii niezależnych ekspertów w tej sprawie. Spowodowałoby to tego, żebyśmy mieli pewność, że nikomu nie dzieje się krzywda.
Więc proszę o niezdejmowanie tego punktu, panie przewodniczący.
Zależnym
Do państwa radnych się zwracam.
próba manipulacji.
Dziękuję, ale o głos prosiła pani radna Elwira Banach, przewodnicząca Komisji Gospodarki Przestrzennej i Ochrony Środowiska.
Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chcę powiedzieć, że przedmiotowa sprawa była poruszana na Komisji Gospodarki Przestrzennej i Ochrony Środowiska. Na komisji pani projektant prezentowała nam szczegółowo plan, udzielała wyjaśnień. Na komisji obecny również był zainteresowany mieszkaniec, pan Piotr Piejka. Usłyszeliśmy merytoryczne uzasadnienie tego planu. Z tym uzasadnieniem nie zgadzał się mieszkaniec, jednak ostatecznie przegłosowano projekt uchwały i on dlatego dzisiaj znalazł się w porządku obrad sesji Rady Miasta. Ja może wnioskuję, żeby jeszcze raz szczegółowo pochylić się nad tym tematem i przeanalizować tak, żeby mieszkaniec nie czuł się pokrzywdzony, a jednocześnie, żeby w zbyt długim okresie nie blokować tego planu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Prosił jeszcze pan Adam Tomczuk, radny pan Adam Tomczuk. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja tak tylko w kwestii formalnej, ponieważ mam informację od radcy prawnego, że na tej ostatniej komisji, której jestem członkiem, ale nie byłem ze względów służbowych, nie mogłem uczestniczyć. Mam taką informację, że no, radni otrzymali błędną informację, to znaczy właścicielowi nie pozostało 26 metrów szerokości, tylko właścicielowi zostało 18. I ja myślę, że nie byłoby tu jakby wielkiego problemu, żeby to ustalić przez geodetów. Przecież to nie jest przy dzisiejszych rozwiązaniach logistycznych stwierdzić, kto ma rację. Czy ma rację właściciel, czy ma rację Urząd Miasta. To jest tylko kwestia zmierzenia, czy to jest prawda. Także proszę o to, abyśmy my otrzymali potwierdzenie, bo jeżeli właściciel mówi, że to jest nieprawda, a jest to potwierdzone przez radcę prawnego, mam prawo ufać, że właściciel ma rację. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I jeszcze mam pytanie do pana radnego Andrzeja Sitnika. Czy podtrzymuje pan wniosek swój o zdjęciu z porządku obrad punktu numer 4?
Panie Przewodniczący, nie jestem członkiem tej komisji. Otrzymałem informację, zastrzeżenia mieszkańców Siedlec.
W takim terminie, w którym już nie mogłem uczestniczyć w posiedzeniu tej komisji, żeby na forum komisji rozstrzygnąć te kwestie i mieć pełną informację na ten temat. Teraz potwierdza to również pani przewodnicząca tej komisji, że pojawiły się wątpliwości, które nie zostały rozstrzygnięte. Dlatego wnioskowałem i podtrzymuję ten wniosek, żeby zdjąć to z porządku obrad, żebyśmy wszyscy ci, którzy jeszcze nie mieli okazji na forum, bo mówiliśmy wcześniej, pan przewodniczący wnioskował, inni, żeby te kwestie wyjaśniać na komisjach, a nie na sesji Rady Miasta. W związku z tym, kiedy pojawiły się wątpliwości, więc wnoszę, żeby zdjąć to z porządku obrad, wyjaśnić te kwestie, które jeszcze się pojawiły na komisji, a żeby potem na sesji Rady Miasta już nie było tego typu kontrowersji. Więc bardzo proszę o przegłosowanie tego wniosku.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jest wniosek o zdjęcie z porządku obrad punktu czwartego, podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Żytniej w Siedlcach wraz z listą nieuwzględnionych uwag. Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za zdjęciem tego punktu z porządku obrad? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zarządzam zakończenie głosowania. W głosowaniu wziął udział 23 radnych. Stwierdzam, że stosunkiem głosów 4 za, 17 przeciw, 2 wstrzymujący. Punkt nie został zdjęty z porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, przyznam się, że jestem wielce zdziwiony tym, iż radni za wszelką cenę chcą zakończyć tę sprawę. Niezależnie od opinii, niezależnie od prośby przewodniczącej Komisji Gospodarki Przestrzennej, pani Elwiry Banach. Dla mnie jest to niezrozumiałe. Nie wiem, pan, panie Jarku, proszę wyrazić swoje zdanie na ten temat.
Pierwszy raz widzę, bo nigdy nie uczestniczyłem w pracach radnych naszego miasta, jak to się odbywa, prawda? No, co prawda, być może nie jest to tutaj sytuacja nagminna, taka jak tutaj przedstawiona w tym materiale, no ale tak mnie trochę to zastanawia i dziwi, dlaczego sprawa niezbadana do końca ma zostać przegłosowana, zamknięta bez stosownych wyjaśnień dla osoby, która no, na dobrą sprawę walczy o swoje, o swój majątek, swoje dobro.
Czuje się pokrzywdzona.
Tak to wygląda. No, dla mnie jest zrozumiałą rzeczą, że czy pan, czy ktokolwiek z państwa, jeżeli rościłby sobie prawa Źle powiedziałem. Jeżeli ktoś rości sobie prawa do jego własności, no to wiadomo, że to może się skończyć taką sytuacją, jaka tutaj miała miejsce. Przewodnicząca komisji chciałaby raz jeszcze prześledzić całą sprawę, przyjrzeć jej się uważniej. No, jak widzę, nie będzie miała możliwości. Sprawa zostanie niejako przegłosowana i zamknięta bez jakiegoś, no może nie bez finału, bo finał będzie niekorzystny dla właściciela tych gruntów, który został poszkodowany. No dla mnie ta cała sytuacja nie powinna mieć miejsca. To powinno być jeszcze raz przedyskutowane.
Panie Jarku, przerwę panu. Trudno tu ferować wyroki i mówić, czy ta sytuacja, czy wynik będzie niekorzystny dla mieszkańca, czy korzystny, ale tu chodzi o samą formę, sam system działania, sam sposób działania.
Korzystny czy niekorzystny?
Niewyjaśnienie czegoś do końca powoduje to, że rości to za sobą wiele niejasności.
No.
Dlaczego w ten sposób postępujemy? Tutaj pan Andrzej, występując, prosił o umożliwienie, aby sami zainteresowani mogli wypowiedzieć się. 5 minut po to tylko, żeby oni mogli wyjaśnić swoje bolączki, swoją kwestię. Panie Andrzeju, proszę przybliżyć ten wątek.
Zgadzam się z wątpliwościami panów. Już nie raz wyrażałem opinię i podczas prac komisji i sesji Rady Miasta, że ja nie widzę żadnego uzasadnienia. Dlaczego właśnie? Nie chcemy wyjaśnić spraw do końca. Tutaj również była taka możliwość. Myślę, że była również możliwość, aby uniknąć tak impulsywnego wystąpienia pana Marka Grejbusa akurat tutaj na posiedzeniu tej sesji. Jest możliwość. Ja wnioskowałem o to, prosiłem przewodniczącego, aby umożliwił zainteresowanym krótkie wystąpienie podczas obrad sesji Rady Miasta, kiedy to nie zostało wyjaśnione do końca, jak stwierdziła przewodnicząca pani Elwira Banach podczas prac komisji. Jest taka możliwość. Paragraf 14 Statutu Miasta Siedlce, punkt 6, dopuszcza taką możliwość, aby podczas obrad sesji Rady Miasta przewodniczący udzielił innym osobom, aniżeli radni, głosu. Była taka możliwość. Ja twierdzę, że jakby skorzystał z tej możliwości osoby zainteresowane, pan Piotr Pejka poprzez swojego pełnomocnika, który był podczas obrad na sesji, i pan Marek Grejbus osobiście, jakby w ciągu kilku minut, maksymalnie 5 minut, bo o tym mówi statut miasta Siedlce, mogli zaprezentować swoje stanowisko, nie byłoby tyle kontrowersji, a radni mieliby pełny obraz tego, jakie są problemy zainteresowania.
Rozumiem to, co Pan tutaj powiedział, że zależało to tylko i wyłącznie od dobrej woli przewodniczącego Rady Miasta, bo to on może udzielić głosu lub nie. Nie było tutaj złamania statutu naszego miasta, a jedynie tylko wyrażenie dobrej woli, powtarzam, dobrej woli i chęci przez przewodniczącego Rady Miasta, pana Niedziółkę.
Przewodniczący Rady Miasta prowadzi obrady. Statut dopuszcza taką możliwość. Dlaczego w tym przypadku przewodniczący Rady Miasta z tego nie skorzystał? Należy spytać już tylko i wyłącznie przewodniczącego Rady Miasta. Ja jestem pewny, że umożliwienie wypowiedzenia się zakończyłoby sprawę. Wszyscy radni mieliby pełny obraz tego, jakie są wątpliwości. Z czystym sumieniem byśmy mogli głosować. A tak przystąpiono do głosowania wniosku, który zgłosiłem, czy zdjąć z porządku obrad ten punkt, czy nie.
Jak widzieliśmy, wniosek pana, panie Andrzeju, nie przeszedł.
No nie po raz pierwszy jestem zdziwiony taką sytuacją, bo jak mówiłem, zawsze zależy mi na tym, aby wszystkie sprawy zostały omówione, wyjaśnione do końca, dopiero potem, żeby przystąpić do głosowania. Żałuję, no ale większość ma koalicja, może przegłosować zawsze to, co chce.
No, szkoda, że radni, pozostali radni, którzy nie pracują w komisji, nie mają możliwości zapoznania się z tym materiałem. Także jak przystępując...
Panie Jarku, przepraszam, mogą, bo mogą przyjść poza komisją, zapoznać się z tymi materiałami, tak jak wszyscy mieszkańcy mieli czas na zapoznanie się z projektem proponowanych zmian. Tylko mnie na przykład zbulwersowało to, że w projekcie uchwały jest zapis, w którym stwierdzono, że mamy głosować nad projektem uchwały z nieuwzględnionymi wnioskami mieszkańców.
Tak, razem z nieuwzględnionymi wnioskami.
Dlatego ja uważam, że powinniśmy omówić te kontrowersyjne sprawy i wtedy nie byłoby, uważam, wątpliwości.
Nie byłoby takiej sytuacji jak...
No tak,
Nie było, tak, uważam, że również nie byłoby takiej sytuacji.
a radni z czystym sumieniem mogliby zagłosować. Tak, mamy to, co mamy i no cóż, drodzy Państwo, zapraszam teraz do obejrzenia wyników głosowania. Głosowania, które dotyczyło wprowadzenia planu zagospodarowania przestrzennego okolic ulicy Żytniej. Zapraszam do obejrzenia.
Porządku obrad.
Nie mają o tym zielonego pojęcia. Panie kierowniku.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Zarządzam głosowanie.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Żytniej w Siedlcach z listą nieuwzględnionych uwag? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zarządzam zakończenie głosowania. W głosowaniu wzięło udział 23 radnych. Stwierdzam, że stosunkiem głosów 14 za, 4 przeciw, 5 wstrzymujących uchwała została podjęta.
Odbyło się głosowanie. Wynik widzieli Państwo sami. Panie Andrzeju, proszę powiedzieć, czy tak powinno być, czy to norma, czy tylko wypadek przy pracy?
Moim zdaniem powinno to wrócić do prac komisji. Niestety, mówię tak, ponieważ to nie pierwszy taki przypadek. Decyduje w tym przypadku dyscyplina partyjna. Koalicja ma większość. Ustalone wcześniej, przegłosowane. Nie możemy więcej na ten temat rozmawiać.
Panie Jarku?
Pominę to milczeniem, bo nie wiem, dla mnie sytuacja jest po prostu dziwna. Dziwna, że ta sprawa nie wróciła do prac komisji. To powinno zostać wyjaśnione. Taka jest moja opinia, takie jest moje zdanie. Ja mam nadzieję, że Państwo w większości się zgodzą, że to tak powinno wyglądać.
Drodzy Państwo, zapoznajcie się jeszcze z materiałem, który pokazuje emocje osób jako żywo zainteresowanych tym wszystkim. Myślę, że te emocje towarzyszyły również innym osobom, które nie miały odwagi przyjść na sesję Rady Miasta, a również nie czuły się usatysfakcjonowane takim rozwojem wydarzeń i przegłosowaniem akurat takiego, a nie innego planu zagospodarowania przestrzennego. Proszę zapoznać się z materiałem.
Szanowny Panie, głos mogą zabierać radni i osoby wskazane, prezydent i osoby wskazane przez prezydenta. No niestety, mieszkańcy zgodnie ze statutem.
Co to znaczy mieszkańcy? Właściciele, nie mieszkańcy. Gdzie jest demokracja?
Przepraszam, plan był wykładany wielokrotnie.
Panie radny, gdzie jest demokracja?
Plan był wykładany,
Wy macie stanowić prawo w naszym imieniu, między innymi właścicielami.
bardzo proszę, plan był wykładany, mógł pan przychodzić na komisję, mógł pan przychodzić.
Dlatego, że jesteśmy właścicielami, mamy być dyskryminowani?
Pani mówi, że się nie może miasto rozwijać.
Robicie to od 20 lat.
Jak mam się rozwinąć, jak mi działkę wzdłuż dzielicie?
Jakim prawem? Co to znaczy, żebyście narzucali nasze prawo? Pan prezydent przekazuje głos firmie, która
Działka 12 metrów na pół
Bardzo proszę,
opracowała plan,
tak?
bardzo proszę usiąść,
natomiast nam się nie udziela głosu?
Bo co?
bardzo proszę usiąść.
Bo może wezwie pan policję, bo tak? Ja wezwę policję na was,
Jak się miasto ma rozwinąć, jak działka wzdłuż jest przedzielona, na pół.
że działacie z naruszeniem prawa nam przysługującego.
Proszę pana, pan utrudnia prowadzenie sesji Rady Miasta.
Ja mam na 5 metrach zrobić?
Podmiotem Konstytucji Rzeczpospolitej jest własność prywatna.
Bardzo przepraszam. Ogłaszam 15-minutową przerwę.
Żaby są ważniejsze, tak?
Bardzo dobrze.
10 metrów droga, bo żaby są.
Podmiotem Konstytucji Rzeczpospolitej jest własność prywatna.
A u mnie za domem działkę mi na pół dzielicie, bo musi być 16 metrów droga?
Nie działacie z poszanowaniem Konstytucji Rzeczpospolitej. Łamiecie ją nagminnie.
Coś się wam chyba w główkach poprzestawiało.
Panowie, którzy siedzicie za tym stołem prezydialnym, w imieniu kogo sprawujecie władzę?
Ile żeś za to wziął, co? Za ten plan? Pod kogo wy ten plan robicie?
Chyba że
Bo nie pod ludzi.
w swoim imieniu.
Nie pod ludzi, bo ja sobie bloku nie wybuduję, bo mnie nie stać.
Tak jest, panie prezydencie. Dzięki panu mamy zmanipulowaną każdą radę. Mówię to oficjalnie. Chce pan mnie podać do sądu o zniesławienie? Mam na to dowody. Mam dowody fałszerstwa to o tym, o czym wielokrotnie pisałem. Robicie od 20 lat na szkodę. Setki tysięcy, które mam zamrożone. Celowo nie dopuszczacie. Mój obiekt niszczeje. Do dnia dzisiejszego mam niewypłacone odszkodowanie. Przejęliście z naruszeniem prawa niejednokrotnie moją własność. Tak jest. Za to, co mówiłem i mówię, zapłaciłem więzienie. Byłem więziony. Musicie państwo to wiedzieć. Wielu tutaj z was zna mnie. Wiecie, kim jestem, kim byłem. I powinniście o tym wszyscy wiedzieć, bo jesteście manipulowani. Radni, którzy są radnymi pierwszy po raz pierwszy, nie znają tematów. Radni, którzy są w drugiej kadencji lub trzeciej, wiedzą, ale przemykają oczy, ponieważ są manipulowani przez sprawujących władzę w tym mieście. Czy się coś nie zgadza z prawdą, panie prezydencie? Proszę mnie zarzucić i odpowiedzieć. Tak, powołujecie państwo, oddajecie głos reprezentance firmy, która opracowała plan, natomiast udzielenia głosu bezpośrednio zainteresowanym odmawiacie państwo. Pytam się, gdzie jest równość wobec prawa? Gdzie jest tak zwana równość broni? Pozwoliłem sobie sam udzielić głos. Dziękuję. Teraz sobie porozmawiajcie, podyskutujcie między sobą. To, co Marek Rejus powiedział, to, co zawsze mówił od wielu lat. I ponosiłem za to konsekwencje. Jak żaden z was. Niektórzy z panów sobie przypisujecie działalność opozycyjną, z którą nigdy nie mieliście do czynienia. Przypisujecie sobie działanie zgodnie z literą prawa, prawa i sprawiedliwości, które się ma nijak do waszego działania. Ja nie wyciągałem nigdy ręki po mienie społeczne czy Urzędu Miasta Siedlce, lecz miasto wyciągało zawsze po moje. Za to nigdy nie miałem powiedziane dziękuję, ani w żaden inny sposób. Pan wie, o czym ja mówię, panie prezydencie, prawda? Mam powiedzieć więcej? Powiem. Powiem. Tak jest. Są tutaj wśród was państwo radni godni zaufania. Tak jest. Którzy postępują z godnością, a nie są maszynkami do przegłosowywania.
Są radni, których rodziny nie są zatrudniane ani w urzędach miasta, ani w gminach. Nie są powiązani z miastem. Ale są tacy, którzy są powiązani. I w tym momencie mają niepewność jutra, dnia jutrzejszego. Dziękuję panu. Będę obserwował dalsze wasze obrady. Panie Przewodniczący, czy pana intelekt nie pozwala rozszerzyć swojego poziomu myślenia w ten sposób, że na komisji przegłosują uwagi, które się wynosi, natomiast pozostała część radnych nie ma zielonego pojęcia o problemie, który istnieje.
Proszę mnie nie obrażać. Pan teraz obraża jeszcze wszystkich radnych.
I tutaj, nie proszę pana, nie obrażam, pan manipuluje faktami.
No.
I próbujecie, panowie, którzy zasiadacie za stołem prezydialnym, w ten sposób trzymać w nieświadomości ludzi, którzy stanowią prawo. Bo państwo musicie wiedzieć, bo nie wszyscy może sobie zdajecie sprawę z tego, że uchwała Rady Miasta Siedlce jest prawem stanowionym, co prawda o zasięgu lokalnym, ale prawem stanowionym. Jest to bardzo poważna sprawa. A tutaj państwo podchodzicie do tego w sposób bardzo niepoważny, wręcz lakoniczny. Nie pozwolę siebie zrobić. Być może niektórzy z państwa nie posiadacie nieruchomości własności. Natomiast nie szanujecie moich praw, które gwarantowane są konstytucyjnie, którego i podstawą konstytucji jest własność prywatna. To jest zasadnicza sprawa.
Zgadzam się z panem, do tego jest odpowiednie prawo.
Dziękuję.
Jeżeli pana coś nie zadawala, może pan wystąpić na drogę. Zresztą pan wie na pewno jaką. Natomiast my tu stanowimy prawo miejscowe i proszę, ja bardzo proszę, nie zakłócać obrad sesji Rady Miasta. Bardzo proszę, w tej chwili naprawdę bardzo proszę, żeby nie zakłócać obrad sesji Rady Miasta.
Dlatego też wszyscy radni powinni mieć świadomość, w jakiej sprawie będą głosowali.
Ja uważam, że wszyscy radni mają świadomość, w jakiej sprawie będą głosowali i w jakiej sprawie debatują. Bardzo proszę.
Panie Andrzeju, pytanie do Pana. Chyba najwłaściwszą rzeczą było uniknięcie takiej eskalacji napięcia. I
Zgadzam się. Uważam, że można było tego uniknąć.
Dokładnie.
Zainteresowani mogli wypowiedzieć się w tej sprawie, nie byłoby wątpliwości, nie byłoby tego typu zachowań.
dziękuję moim gościom, dziękuję Państwu. Zapraszam do oglądania kolejnych programów. Zapraszam do dzielenia się z nami uwagami na temat funkcjonowania miasta, na temat Państwa bolączek, na temat spraw, które są dla Państwa ważne. Spróbujemy pochylić się nad nimi, spróbujemy w miarę naszych możliwości pomóc. Na naszej stronie w dolnym pasku widnieje adres mailowy, pod który prosimy kierować wszystkie pytania. Dziękuję raz jeszcze. Raz jeszcze dziękuję moim gościom.
Dziękujemy.